Siemanko załoga, z tej strony ziomq i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTube. Serdeczne podziękowania za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze oraz miłe wiadomości, którymi wymieniamy się codziennie. Moi drodzy, brakuje nam już dosłownie parę subskrypcji do progu 1600 widzów, dlatego dajcie oczywiście tego subika, dzwoneczkiem, łapkę w górę, komentarz. No i oczywiście za niedługo zbliżamy się do naszej kolejnej fajnej liczby. Dzięki śliczne oczywiście za każdą subskrypcję, jest dla mnie to mega ważne, ale wiecie, ja, tak jak widzicie, ja jestem tylko tłem, tutaj moje maluchy kradną cały show, więc tego subika nie zostawiajcie dla mnie, a dla naszych dwóch pięknych maluchów, które oczywiście są zawsze ze mną i dobrze się bawią. Tak jak oczywiście wy, moi drodzy widzowie, gdyż widzę, że cały czas oczywiście sobie działamy z naszą serią. Załoga. Ostatnio oczywiście mieliśmy informację o tym, że event Wielkie Łowy zostaje z nami na zawsze. No i oczywiście mieliśmy powiększony okrąg, więc teoretycznie myśleliśmy sobie, dobra, no to zwój zasięgu pewnie nie będzie już tak bardzo potrzebny i tak dalej, ale oczywiście z racji, że ja bardzo lubię, żeby zawsze działo się coś nowego i lubię testować nowe rzeczy, postanowiłem oczywiście, że go zakupię specjalnie dla Was i okazało się, że właśnie mamy legendę dalej, więc była to idealna okazja. Gdyż właśnie planowałem pójść na szlak i zrobić taki krótki odcinek właśnie, że może zobaczymy sobie, jak wygląda nasz zwój na naszym szlaku, a okazało się, że mamy bardzo fajną legendę, oczywiście kupiliśmy zwój, no i okazało się, że była to legenda, którą już kiedyś spotkałem i też pokonałem, ale oczywiście, <laughs> ale ty pięknie patrzysz w tą kamerę, takie mądre piesiu małe. Oczywiście udało nam się pokonać. Bardzo fajnie spotkać naszego kolejnego zawodnika. No i cóż, myślę, że jest to bardzo fajny oczywiście odcinek, bo wielu z Was się pytało na Discordzie czy do mnie właśnie, żeby pokazać mniej więcej, jak wygląda użycie zwoju zasięgu, jeżeli chodzi o naszą oczywiście grę Wiedźmin Pogromca Potworów, bo na początku był on bardzo ważny, ale właśnie z racji tego, że mieliśmy wielkie łowy, to już tak za bardzo z tego zwoju nie korzystaliśmy, ale właśnie widzicie na filmiku, że w momencie, kiedy kupujemy ten zwój, okrąg jest ogromny. Więc naprawdę jestem bardzo fajnie zaskoczony, że udało nam się spotkać kolejną legendę, tak blisko, oczywiście w miarę trzeba było użyć zwoju. No tym razem nie wybiegałem załoga o 3 w nocy czy o 4, a elegancko w domu, tutaj troszeczkę też późną porą, za pomocą naszego zwoju udało nam się tutaj złapać naszą legendę i oczywiście bardzo fajnie ją pokonać i dodać do bestiariusza kolejnego naszego zawodnika. Oczywiście życzę Wam, załoga, jak zawsze powodzonka, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. Dzięki za to, że jesteście. Pamiętajcie, żeby zostawić subika, łapkę w górę, komentarz. Dzisiaj wieczorem oczywiście lecimy z pomysłami od naszych widzów, od wszystkich właśnie komentarzy tutaj, które zostawiliście od początku do końca będziemy sobie rozmawiać. Oczywiście odcinki pomysłowe. No i dawajcie znać w komentarzu, jak tam wasze polowania, czy czekacie na drugi sezon. I oczywiście pamiętajcie, żeby wskoczyć na tamten odcinek, zobaczyć i podać wasz pomysł, który będę właśnie przedstawiał w dzisiejszym wieczornym odcinku. Dzięki za to, że jesteście, trzymajcie się i życzę Wam dużo zdrówka, miłego roku szkolnego i wszystkiego dobrego. Powodzonka i dzięki za to, że jesteście, bo jesteście świetni. Siemanko, wszystkiego dobrego.